Słuchajcie, jesteśmy na wyspie Trikieri. Tutaj znajduje się klasztor z taką ciekawą historią. Chciałam wam pokazać najpierw, jak to wygląda tutaj przepięknie otoczenie. Trzeba kawałek dojść. My przypłynęliśmy statkiem Elizabeth i trzeba kawałek dojść sobie tutaj do tego klasztoru. Tutaj przepiękne kwiatki, cyprysy, pomarańcze rosną. Za chwilę wam pokażę, po drugiej stronie mamy klasztor Świętej Anny na wyspie Trikieri. I można sobie wejść, tutaj widzę jakieś grupy wchodzą. Jak, chłopcy, byliście? No i jak? Podoba wam się, tak? Dobrze. <laughs> Tutaj zajrzymy. Zajrzymy tam, o. Tam można zapalić świeczkę w intencji, albo za zmarłych, albo za żywych. Tutaj zobaczcie, jakie piękne w ogóle. Bardzo tutaj zakonnice i zakonnicy dbają właśnie o otoczenie klasztorów zawsze. Zobaczcie, jakie piękne kwiaty. Ojej. Zapachy. Szkoda, że nie możecie poczuć. Pięknie tu, pięknie, pięknie, przepięknie pachnie. I tam znowu widać, tam widać znowu drzewko pomarańczowe, drzewko z pomarańczami. O, jakie tu są zapachy, słuchajcie. Pięknie.
Tak, jesteśmy na wysepce Trikieri i tak jak mówiłem na statku, że nazwa pochodzi od nazwy Triakiria. A Triakiria po grecku są to trzy świece. I jest związana historia z tą wysepką. Otóż podczas panowania tureckiego ten klasztor, który widzimy tutaj po lewej stronie, klasztor Świętej Marii, który został zbudowany w 1825 roku, przez Turków zawsze był grabiony, niszczony, ale pewnej nocy przyśniła się jednemu z mnichów Matka Boża, która mu rzekła w ten sposób, że weźmiesz, zapalisz Triakiria, czyli trzy świece, i tak daleko z nim będziesz szedł, dopóki ci nie zgaśnie ostatnia świeca. Tam, gdzie ci zgaśnie ostatnia świeca, wybudujesz nowe Trikieri. Tutaj mamy stary Trikieri, a nowe natomiast Trikieri jest od strony już półwyspu Pelionu. <clears throat> Jeszcze jedna historia jest związana z tym tutaj klasztorem. Dlatego jak była wojna domowa w Grecji w latach 48. między faszystami a komunistami. Na początku w 48 roku zostało tutaj zesłanych 1200 mężczyzn, byli to głównie komuniści. Cele więzienne były wewnątrz tutaj w klasztorze Świętej Marii i porzucane były po całej wysepce. Panów tutaj więziono do końca 48 roku, później ich wywieziono na wyspę Makronisos. W tamtym okresie też zsyłano ich na wyspę Jaros.
I na miejsce tych panów przywieziono tutaj 5000 kobiet z dziećmi. Były to głównie żony komunistów. Te panie były tutaj źle traktowane, bite, męczone, ale jednej z tych pań udało się uciec i przepłynęła ona z tej malutkiej wysepki na półwysep Pilion. Tam, gdzie zaparkowaliśmy statek, to po drugiej stronie jest półwysep Pilionu i ona tam dopłynęła i zawiadomiła media, że takie więzienia kobiece znajdują się tutaj na wyspie Trikieri. Te panie, te dzieci zostały wyzwolone 6 czerwca w 1953 roku i ci, co przeżyli z tamtego okresu, co roku 6 czerwca przypływają tutaj właśnie na wyspę Trikieri i świętują swoje wyzwolenie.
Wchodzimy do klasztoru. Tutaj zapalamy świeczki w intencji albo za zmarłych, albo za żywych. Można tutaj wrzucić jakąś monetę dowolnej wielkości i wtedy można sobie taką świeczkę kupić. I odpalamy jedną świeczkę od drugiej. Wkładamy do piasku i zostawiamy tutaj. Pomału wracamy na statek, ale zobaczcie, jaka tu jest bujna przyroda. Jakie piękne drzewa. Niesamowita jest ta wyspa pod tym względem, że jest taka zupełnie wyobcowana. Nie ma tutaj ludzi praktycznie poza tym klasztorem i tymi osobami, które dyżurują w klasztorze. Ale naprawdę jest zagospodarowana. Jakie są cudne te drzewa. W ogóle roślinność jest niesamowita. Zapachy oczywiście różnorodne. Zapachy kwiatów przede wszystkim, których jest tu też mnóstwo. I schodzimy sobie zaraz po schodkach. Tutaj widzimy kapliczkę. A tutaj po schodkach, tutaj na razie nie ma schodków. Taki widok przed nami. I na razie sobie idziemy z górki, ale pod tą górkę trzeba było najpierw wejść. Teraz dopiero schodzimy, jest lekko. Już w drodze powrotnej. Na początku było trochę ciężej, bo pod górkę trzeba było się wdrapać. Taki widok piękny przed nami. Słoneczko, ile, Mirek, może być stopni? Na oko.
U nas mówią, że za Bugiem umierają.
<laughs> Ze 30 parę na pewno, nie?
Ze 30 parę.
No. A jest, słuchajcie, ranek. Naprawdę, wczoraj w Atenach też byliśmy od samego rana i też złapał nas upał na Akropolu.
Odczuwalna ze 40.
Tak, a odczuwalna ze 40, także zobaczcie, jak tutaj temperatura potrafi być wysoka w Grecji. A właśnie szczególnie na przykład na takiej wyspie, tak?
My jesteśmy jeszcze nie za bardzo przyzwyczajeni. Jak ktoś się wybiera prosto z zimnej Polski, to trzeba zabierać kremy ze sobą, jak ktoś ma wrażliwą skórę, kapelusze, o tak jak tu Mirek prezentuje, <laughs> kapelusz, albo można sobie na miejscu taki kapelusz kupić, czapeczkę, chusteczkę, cokolwiek, żeby się chronić przed słońcem i dużo picia, dużo wody, żeby się nie odwodnić. Tutaj trzeba naprawdę zawsze mieć przy sobie najlepiej wodę i małymi łyczkami pić, ale jest też w Grecji dużo właśnie miejsc, gdzie można sobie takiej wody czystej nalać do butelki, można ją spokojnie pić, bezpiecznie pić. Tutaj proszę. Nas wyprzedzają, młodzież nas wyprzedza. <laughs> I zadowolona, szczęśliwa, idzie na statek. A tu mamy kotka z takim uszkiem chorym. Cześć, kotku. No tak. Zainteresowany jesteś, kto tu przyszedł cię odwiedzić na tej bezludnej wyspie. Poszedł sobie. I tak wywieszona jest piracka flaga. <laughs>
Teraz już wiem, smutno mi, że ona pojawi przy mnie szybko się i wnet uleczy serce duszę mą, czaruje jej swoją sexy grą, a gdy zadziała jej wspaniała moc, na wiek stanie się najwyższa moc, bo w naszych sercach dzika miłość spirytuka, moją jesteś właśnie ty.
W środku jest najgorzej.
Na razie jest siedlisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Tu na razie jest siedlisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Ma coś takiego. Ona w tłumie świeci jak gwiazda. Co to za jazda?
Każdy jej dotyk działa na mnie jak narkotyk. Kiedy jest bardzo blisko, wiem, że płonie we mnie wszystko. Ona w sobie ma coś takiego, wszystkich kusi wciąż do swego. Ona tłumie świeci jak gwiazda, pyta się, co to za jazda? Co ciało takie ma, nie mogę się powstrzymać, miód malina. Malina, co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi, gdy ciało swe wygina? Miód malina i nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Co to jest za dziewczyna? Jadą, jadą, jadą! Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi, gdy ciało swe wygina? Miód malina i nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Co to jest za dziewczyna? Czy ktoś podpowie mi, gdy ciało swe wygina? Miód malina i nie ma drugiej takiej, co ciało takie ma. Nie mogę się powstrzymać, miód malina. Dla innych nie ma miejsca, mówię ci. Będziesz jedyną i więcej już nikt. Wspólnie zapoznamy nieznany świat, tylko we dwoje, ty i ja. Jadą, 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 świry jadą! Kto nie zgadza, ten z policji!
Jesteśmy po drugiej stronie wyspy. Oglądamy, co tutaj jest. Teraz weszłam sobie tutaj z Alinką po schodkach. To wygląda na prywatną posiadłość. A tam na dole, o, jest Mirek. Proszę, taki widok z góry. Pięknie. A jaka woda turkusowa, śliczna, przezroczysta. Tam nasz statek.
O. I można zwiedzać sobie wyspę. Bardzo spokojnie jest, nie ma turystów. Zobaczymy. Zobaczymy, co dalej. Idziemy pozwiedzać. O, przejdziemy tu. Tu jest taki dom. <laughs> Proszę, jakie piękne wyspiarskie drzwi, błękitne. I dom widać, że zamknięty chyba na 4 spusty. Tu kolejne drzwi. I tu kolejny dom, wszystko pozamykane. Jest przed sezonem przecież, także no i wiadomo jaki czas dziwny. Więc nie mamy pojęcia, czy tutaj tak to normalnie wygląda, ale raczej nie. Myślę, że może w sezonie będzie więcej osób. Zupełnie dziko. Jakieś psy słychać. Zobaczymy, co tu jest. O, chłopcy znaleźli plaża nudystów? Jest plaża nudystów? Nie? Jeszcze nie? <laughs> Zaraz się okaże. Wchodzimy troszeczkę w głąb wioski. I tutaj już widać normalne domy. Jakieś pranie się suszy. Mnóstwo tych przepięknych kwiatuszków. Tutaj akurat na różowo. No takie sielskie klimaty. Tu też pranie. Spokój, cisza. Dzwoneczki słychać. I tutaj gdzieś w górę można pójść. Jakiegoś psiaka tam słychać też. Droga gdzieś prowadzi do góry. Nikogo nie ma. Żywej duszy. A jak pięknie.
Słuchajcie, jakbym miała wam coś powiedzieć o tej wyspie, jest po prostu fantastycznie, jest tak rajsko. Co ja mogę wam powiedzieć? Przepięknie, jest przepięknie z każdej strony. Widoki są po prostu, no, rewelacyjne, naprawdę nie można, <laughs> banalnie to brzmi, ale tak jest, no co mogę powiedzieć. Cisza, spokój, w ogóle nie ma turystów, tylko właśnie nasze grupy młodzieży. Strasznie gorąco, jestem potwornie spocona. Jest naprawdę bardzo, bardzo gorąco w słońcu. Tylko tam, gdzie cień, no to można odetchnąć. I widać tutaj, że miejscowi po prostu nie wychodzą o tej godzinie. Jest godzina 14 i o tej godzinie oni nie wychodzą z domów. Pewnie przesiedzą do wieczora i dopiero wieczorem wyjdą, coś tam zrobić koło domu. Pewnie dopiero zaczną jeść taki obfity posiłek właśnie wieczorem. To jest taki klimat, grecki klimat greckich wysp, ale wyspa, no jest tu troszeczkę domów, ale jest spokój, niesamowity spokój i no zero turystów, zero turystów. Jak dla mnie perfekt. Nie wiem, co kto lubi. Dla mnie jest perfekcyjnie. Po prostu zaszyć się tutaj i korzystać z życia. Zobaczcie za mną. Nie no, po prostu <laughs> widoki jak w raju. Taką drogą tutaj po obu stronach mamy wodę i kamienie, a tutaj jest utworzona taka droga, parę schodków. No <laughs> wygląda to obłędnie, obłędnie. I tutaj proszę, otoczeni jesteśmy górami, tu skały. <laughs> Jej, co tu dużo mówić. <laughs> Niech widoki powiedzą same za siebie. Rewelacja. No chętnie bym tu została, taka jest prawda, chętnie bym tu została na dłużej. No po prostu nie mogę się napatrzeć. Zobaczcie tutaj na zboczach. Tutaj jest taka skała i na zboczach tych skał rośnie aloes.
Proszę. Aloes. I tam, patrząc w górę, również aloes. Niesamowite. I to jakie liście. Takie wielandzie po prostu wielkie to. Można sobie nazrywać i zrobić soczek z aloesu. Ale fantastyko. Nie no. O, jeszcze tu wam pokażę. Takie tu jest zbocze za skałą. No dobrze, idziemy jeszcze do góry. Wracamy pomału na statek. A tutaj skała, a tutaj przeprowadzona jakaś rurka i tu lampka widzę. Czyżby to był prąd? Powiedzcie mi, co to może być? To jest prąd? Coś tu jest popodłączane, tak po grecku. Tak to wygląda. Tu znowu mamy fajną roślinkę i ta rura sobie tutaj <laughs> zboczem skały biegnie. O, takie zabezpieczenie jakimś foliowym czarnym workiem. No widać, że tutaj jest oświetlenie. Są lampy. Jest oświetlenie. No tak to co sobie nie wyobrażam tu iść nocą. Ciężko by było. O. Zobaczcie. Schodzimy znowu. No i tu jest w ogóle jakiś dom. O. Tu mamy dom. Tu mamy taki widok.